사물을 선택하세요. 술래에게 들키지 않도록 숨으세요. 10초 후에 시작합니다. 5, 4, 3, 2, 1. 게임 시작.
Cześć, witajcie moi drodzy, z tej strony PP, ja witam was w kolejnym odcinku z gry Counter-Strike Online w wersji koreańskiej oczywiście, jak sami widzimy. Gramy w tryb gry Studio Hide and Seek chciałem powiedzieć, no ale Studio też. Po raz kolejny w Studio, po raz kolejny w Hide and Seek, Boże, myli mi się. Dlaczego? Ponieważ po prostu mi się spodobało, myślę, że wam też jakoś tak się chyba to przyjemnie oglądało w miarę. Taka lekka odskocznia od tych wszystkich zombie modów, które zazwyczaj wrzucam i tak naprawdę tylko zombie mody wrzucam. Muszę wam powiedzieć, że dzisiejszy odcinek nie będzie żaden taki bardzo przegadany, choć na pewno gdzieś tam postaram się wymyślić jakieś tematy. Zagramy sobie 6 rund, myślę, że to będzie odpowiedni czas. Natomiast nie mam żadnego tematu przewodniego na dzisiejszy odcinek, jakby nie mam żadnych newsów specjalnych ani nic szczególnego, co mógłbym wam opowiedzieć. Dzisiaj sobie po prostu pogramy, zobaczymy jak to jest.
5초 후에 2차 변신 시간이 시작됩니다.
Może nie będę was przynudzał, a nawet jeśli, no to trudno.
4, 3, 2, 1.
Postaram się nie. Okej, teraz tak, mamy drugą fazę. O, odejdź, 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 odejdź. <laughs> Nie strzelaj we mnie. Kurczaki. Idź stąd. No come on. Nie! No dobra, no nie miałem szans kompletnie. W każdym razie, gramy na tym... <laughs> O, samochodzik jedzie. Myślę, że to jest legitne. Ja bym nie strzelał. Gramy sobie na innej mapie niż ostatnio. To jest również oficjalna mapa stworzona przez Nexona. Jest to miasto, o którym wspominałem jakiś czas temu w poprzednim nagraniu. I te miasto, ta mapa ma to do siebie, że ona jest jednak trochę bardziej zlagowana, mówiąc kolokwialnie. Jest tutaj zdecydowanie mniej FPS-ów niż na poprzedniej mapie. No zobaczcie na to, stanę sobie kamerą gdzieś tutaj. No tak w takim realistycznym miejscu staniemy jako gracz, powiedzmy. No i mam 28 FPS-ów jakoś. No to nie jest za dużo, powiedzmy, tak? Powiedzmy, okej, to jest studio i tutaj nie trzeba mieć naprawdę żadnego specjalnego cela. Tutaj po prostu tam chodzisz i szukasz, tak? Więc to można wybaczyć, no ale mimo wszystko, jeśli tam się gra i widzi się takie ścinki ekranu po 30 FPS-ów, to tak średnio się to odbiera, tak?
터닝 타임.
A co my tu mamy? Ciastko ucieka. I tu mamy jakiś duży obiekt jeszcze.
30초 남았습니다.
O! Jakim cudem oni go nie ustrzelili, wow. No w każdym razie. Jest mało FPS-ów na tej mapie, w zależności jak się popatrzymy. Ale no, jako tako da się pograć.
게임이 종료됩니다.
Poza tym wydaje mi się, że na szczęście jakoś tak się to ułożyło, że gracze zdecydowanie bardziej wolą grać na tej poprzedniej mapie, na której graliśmy w poprzednim odcinku, czyli na tej mapie szkoła, na tej school, z tym pomarańczowym boiskiem.
10, 9, 7, 6, 2,
Ona jest zdecydowanie bardziej popularna w Korei, bo zwyczajnie widzę więcej pokojów z nią.
상대팀 승리.
I szczerze powiedziawszy, mi też się ona bardziej podoba. Jest jakaś taka bardziej... Bo w tym mieście to wszystko się skupia wokół tego środka, tak?
곧 술래가 정해집니다.
Tutaj mamy ten środek, no i wokół tego środka mamy tutaj jakąś stację paliw, tutaj mamy jakieś kawiarnię, tutaj mamy
4, 변신할 사물을 선택하세요.
fire trucka, jakiś budynek na środku, tak? Więc... Ojejku, ale paskudne rzeczy. I wydaje mi się, że jakoś tak na tamtej mapie można trochę więcej pobiegać wokół, tak się troszeczkę zgubić. Natomiast tutaj ta mapa jest paskudnie prosta, przez co <laughs> idziemy za nim.
술래에게 들키지 않도록 숨으세요.
Przez co tak nie za bardzo jest tutaj gdzie biegać.
10초 후에 시작합니다.
Jest to właśnie ten środek, kilka budynków po każdej ze stron i tyle.
4, 3, 2, 1. 게임 시작.
Staniemy tutaj. A ten gdzie stanął? <laughs> Ha, stanął tutaj. I tyle. Dobra, to raczej nie będzie zbyt... <laughs> Oho! Minęli mnie! O, nie wierzę. Nie wierzę, że tak zrobi. A, nie może na mnie wejść, bo jest kolizja jednak jakaś taka. A, on idzie na górę. Nie, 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 nie. A to nawet dobrze, bo on jak strzelą w niego, to już nie strzelą chyba raczej we mnie, tak? Sprytne, sprytne. W każdym razie, to co mówiłem, jest zdecydowanie więcej pokoi z tą mapą School, tą pomarańczową, z tym pomarańczowym boiskiem i to mi się podoba, ponieważ tamta mapa jest lepsza, jakoś lepiej się na niej biega, lepiej chyba się trochę na niej chowa, co więcej jest na tamtej mapie więcej FPS-ów, więc same plusy są na tamtej mapie. Nie twierdzę, że ta mapa jest zła, na której teraz gramy, no ale zdecydowanie jakoś tak tamta jednak bardziej ludziom przypada do gustu i mnie również. Co więcej chciałem powiedzieć? Coś jeszcze chciałem powiedzieć, ale nie pamiętam. Zaraz sobie pewno przypomnę. A taką ciekawostkę wam pokażę, jak już tutaj gramy.
5초 후에 2차 변신 시간이 시작됩니다. 5, 4, 3, 2, 1.
Pokażę wam... A, czekajcie. Muszę wrócić do tego. Się szybko zmienię tutaj.
변신할 사물을 선택하세요.
O nie! Czemu akurat w tym momencie kliknąłem? Dobra, uciekaj stąd. Jeszcze 5 sekund mam. Dobra, klikam. Dobra, to jest ten czas.
O nie. On mnie widział jak nic. A może nie? Czekaj. Chwila, chwila, chwila. Coś tutaj trzeba wymyślić. O nie! Nie! No nie wierzę. Czekajcie, którym się teraz zatwierdzało? Chyba prawym. Oh my god. A! Jakim cudem akurat teraz mnie zauważyła? No trudno, dobra, ale i tak było nieźle. 3/4 drogi. Coś chciałem jeszcze powiedzieć na temat chyba mapy czy coś. Nie tam, że leciałem w górę, tylko jeszcze coś innego chciałem wam pokazać czy powiedzieć. Coś było na rzeczy. Ale nie mam pojęcia. Wypadło mi kompletnie z głowy. W ogóle patrzcie na to. Nie wiem, czy to jest tego wina, może tak, no ale patrzcie, te budynki w środku są całe wyposażone w modele i my się tak dziwimy, że dlaczego jest tak mało FPS-ów na tej mapie.
30초 남았습니다.
Tutaj patrzcie. Miejsce, do którego nikt nie ma dostępu, a mimo wszystko milion modeli tutaj stoi, milion drzewek, jakichś śmietników innych parasolek i się potem dziwimy, dlaczego jest tak mało FPS-ów na tej mapie.
곧 게임이 종료됩니다.
Tak samo tutaj. No tutaj może trochę mniej. No ale nie wiem, jak to te renderowanie działa w tym studio.
10, 9, 8, 7, 6,
Może jakoś niespecjalnie to wpływa, no ale wątpię. Tak samo na przykład zobaczcie na to.
4,
Do tej strefy, gdzie jest ten ogródeczek, tutaj gdzie latam, tutaj gracze nie mają w ogóle wstępu, nie da się tutaj wejść, a mimo wszystko tutaj jest ładnie wymodelowane i w ogóle są te rzeczy tutaj stoją, przez co to wszystko pożera FPS-y, tak?
상위팀 승리.
Jak się na to spojrzymy, to po prostu no, cierpimy, nasz komputer cierpi przez to.
술래가 정해집니다. 5, 4, 3, 2.
Więc no ciekawa sprawa ze strony Nexona, że tak powiem.
술래가 되었습니다.
Dobra, teraz będziemy szukali w końcu.
시작 전까지 맵에 배치된 장식 위치를 최대한 기억하세요.
Tak dokładnie jak pani narratorka announcer powiedział. Wszystko zrozumiałem po kolei. Dobra, czekajcie. Trzeba sprawdzić w ogóle, gdzie są teraz tutaj różne rzeczy porozstawiane. Tutaj na przykład mamy miotłę, do której na pewno nie będziemy strzelać. Tutaj mamy jakąś taką płachtę, szafkę. Do tego na pewno się nie strzela, no bo to już stoi, tak?
10초 후에 시작합니다.
To są takie piłka z myłka.
5,
Tu mamy jakiś globus polski.
2,
I jakieś takie kubki, powiedzmy. No, zobaczymy, czy zapamiętam.
게임 시작.
A dzień dobry. To niestety nie. Czy coś tu jest podejrzanego, czego nie było wcześniej? Uuu, a nie, no to jest jak nic. Piłka zmyłka. Kartonik? Nie, nie ma bata, żeby on... Takie rzeczy zawsze tutaj stoją. Na tych stolikach innych dziadach. Łatwo się na to nabrać. A może to? Nie, dziwne.
O czym mogę wam pokazać, żebyście się nie nudzili? Na pewno jednym takim tematem, który ewentualnie mogę poruszyć, on nie jest zbyt przebojowy i tak naprawdę to jest temat na 3 sekundy, ale wydaje mi się, że za jakiś czas, w niedalekim czasie, kilka miesięcy, możemy być świadkami pewnych zmian w Nexonie.
5초 후에 2차 변신 시간이 시작됩니다. 4,
To znaczy nie tyle co w grze, chodzi mi o firmę, a dokładniej chodzi mi o to, w jaki sposób deweloperzy gry, bo bardziej mi tutaj chodzi właśnie o deweloperów Counter-Strike Online, w jaki oni sposób będą podchodzili do tej gry i że
5초 후에 랜덤한 사물로 변신합니다. 5, 4, 3,
zmienią troszeczkę nastawienie do tej gry po prostu. W jaki sposób? Myślę, że mogą się bardziej jakoś tak zaczną się otwierać po prostu na społeczność, zaczną bardziej słuchać, zaczną być bardziej komunikatywni z nami. Oczywiście może to być poprzez Game Masterów ta komunikatywność, tak, że to jednak GM-i będą coś tam nas pytali i tak dalej, zresztą to już się dzieje, ale mam jakieś takie przeczucie, że jest szansa, że kolejne miesiące, kolejne nawet lata, końcówka 2019, 2020 to może być okres, w którym coraz więcej Nexon będzie się w jakiś taki bardziej sposób zmieniał i bardziej otwierał na nas. Będzie bardziej słuchał naszych sugestii i coraz bardziej będzie to wszystko brane w jakiś tam sposób pod uwagę. Tak sądzę. Mam jakieś takie przeczucie we krwi, w kościach. Coś tak czuję, że się mówi. No i poniekąd to, co się już właśnie teraz dzieje, czyli w różny, bardzo ciekawy sposób Game Master Redu się wypowiada na pewne tematy w Counter-Strike Nexon Zombies na społeczności Steam.
버닝 타임. 30초 남았습니다.
Bardzo, jakby między słowami to, co on pisze na tym community, sporo można jakby tak trochę wywnioskować, takich powiedzmy teorii wysnuć, co tam, jak tam Nexon pracuje, w tym sensie coś się właśnie może u nich zmieniać w głowie.
곧 게임이 종료됩니다. 8, 6,
To jest bardzo ciekawe przynajmniej dla mnie.
3,
I wydaje mi się, że właśnie
1.
będziemy świadkami coraz większej ilości takich otwartości na społeczność.
사물팀 승리.
Tak mi się przynajmniej zdaje.
곧 술래가 정해집니다.
Dobra, co teraz się będzie działo?
5, 4,
Szukamy czy chowamy się, bo nawet nie wiem.
1. 변신할 사물을 선택하세요.
O, chowamy się znowu, dobra. Mamy automat do gier i... Wow, co tu się stało z tym modelem? Dobra, wezmę ten. Bo na pewno wiem, w którym miejscu ten automat do gier powinien stać, a te probówki to tak średnio, bym powiedział.
술래에게 들키지 않도록 숨으세요.
Tak średnio.
Uuu. Dobra, teraz to nawet nie wiem, gdzie tym stanąć, bo zawsze to tutaj były...
10초 후에 시작합니다.
Tutaj zawsze stał jeden. A, staniemy tutaj.
4,
Trzy obok siebie. Może to nie wygląda zbyt podejrzanie.
1.
Którym? Prawym? Prawym, dobra.
게임 시작.
Zawsze mi się myli i potem przypadkowo człowiek się zawsze obraca i niestety ginie. Dobra, mamy... A tu są w ogóle? Chwila, moment, tu jest inny gracz. Ja myślałem, że on normalnie tutaj tak stoi, a tutaj są... No tak, bo zawsze ten automat w tym miejscu stoi, tak? Ten jeden. Natomiast po tej i po tej stronie nigdy nie ma dodatkowego automatu, no i my się tutaj pojawiliśmy. No ciekawa sprawa, jak ktoś strzeli tak przez nas, to zabija dwóch naraz. Śmieszne, śmieszne. Mogę się odezwać do niego? Nie mogę. Znaczy mogę na czacie. Aha, i przypominam, że używamy konta Mafiano. Nie wspominałem o tym na początku, przepraszam. Więc jeśli ktoś dotrwał do tego momentu, to serdecznie pozdrawiam Mafiano. Jego link do kanału na pewno będzie w opisie oraz w komentarzu oczywiście. Tak więc możecie tam wbić i obczaić jego kanał. On również nagrywa Nexona, on również nagrywa Counter-Strike Online. Chyba nadal prowadzi jakiś tam serwer do Counter-Strike Online 2, więc możecie się z tym zapoznać.
5초 후에 2차 변신 시간이 시작됩니다.
No i jakieś tam inne różne gry.
5, 4,
Tak więc okej, wracamy do naszego automatu i zobaczymy, co się teraz stanie.
2,
Myślę, że się zakręcę już teraz.
변신할 포니를 선택하세요.
O nie, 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 idzie Blair, znowu ta Blair. Kurczaki. Nie, idź sobie. Jeszcze 5 sekund. Wezmę perkusję, no bo tym muszę iść na drugi koniec mapy, żeby to wyglądało sensownie, a perkusja, no to... Cholera. Dobra, stanę z powrotem tutaj. To nie wygląda zbyt sensownie, ale myślę, że wygląda lepiej niż jakbym miał iść przez... O właśnie, tak jak ten gościu. On był ze mną, tutaj stał obok. O, proszę. I teraz... <gasps> No nie wierzę, nie <laughs> zauważyła go. Patrzcie, on przebiegł zaraz tuż obok niej. W ogóle to, co mi się zbytnio nie podoba, choć nie wiem, jak mogłoby to zostać rozwiązane, to to, że te obiekty, którymi się poruszamy, one wydają takie same dźwięki poruszania się, tym tuptania mam na myśli, jak normalny gracz i w zasadzie nie wiem, co o tym myśleć. Tak naprawdę. No bo z jednej strony, no okej, to jest jakaś taka, powiedzmy, może bez tego te przedmioty byłyby zbyt silne, w tym sensie, że mogłyby się jeszcze lepiej przemieszczać, jeszcze sprawniej i małego przedmiotu nikt by nie usłyszał, tak?
버닝 타임.
O cholera, być gorąco zaczyna. Ja wam powiadam. Nie! Ale wiedziałem, że strzeli, no nie było battle. Żeby nie strzeliła w tą perkusję.
30초 남았습니다.
Każdy by strzelił.
I patrzcie na to, ten gościu, on jeszcze przeżyje chyba. No przeżyje jak nic, bo ona go nie zauważy za tą ladą. Ja nie mogę.
게임이 종료됩니다.
Gość, który był na przegranej pozycji, jeszcze wygra. O, ona coś pisze. O, chyba przegra. No nie ma bata, że nie strzeli w niego.
10, 9, 8, 7,
<gasps> Ty, Blair. Nie rób tak mi. Strzelę w niego. Jest! A.
3,
Niemalże w ostatnim momencie.
1. 사물팀 승리.
Trzy osoby wygrały, tak? Dobrze widzę? Chyba trzy osoby. Czy tam więcej? Nie, więcej. Bo to ci niebiescy to są przedmioty chyba.
곧 술래가 정해집니다.
I co teraz? Szukamy, czy...
5, 4, 3, 2, 1.
Szukamy, czy się chowamy? Co to za gramofon tutaj?
변신할 사물을 선택하세요.
A jednak się chowamy. To pewnie w ostatniej rundzie będziemy szukać. Trawa, krzaki czy monitor? A wezmę monitor. W zasadzie nie wiem, gdzie mogę nim iść. Ale wezmę takie wyzwanie, zrobimy sobie. Może na stację paliw. To wygląda, to brzmi sensownie.
술래에게 들키지 않도록 숨으세요.
To brzmi sensownie. To brzmi jak pomysł. Tylko sobie obrócę najpierw. O, w ten sposób i się podczepię.
10초 후에 시작합니다.
No prawie.
5, 4, 3, 2, 1.
O kurwa, ale żebym zjebał.
게임 시작.
Dobra, jest perfekcyjnie. Lepiej się tego zrobić nie dało. Nawet nie wiedziałem, że można na tą maszynę z napojami wejść. Vending machine. A tutaj mamy tableta jakiegoś. Tablet się mówi, nie tableta. Tablet. Nawet mamy z postacią z Counter-Strike Online 2. To jest taki high resolution trochę. O, mamy kanapę. No ja bym strzelił do tej kanapy. No nie wdurniaj się, proszę, strzel. Uuu, ale dostał chyba. Czy coś takiego, nie wiem. Dziwna animacja. Tutaj mamy gaz. No nie, no do tego na pewno nie strzelał, nie ma bata. Do mojego monitora też bym nie strzelał raczej. Wygląda całkiem legitnie. Tak mi się zdaje przynajmniej. Tutaj mamy jakieś vending maszyny kolejne. No nie, no te noże to jest perfekcja. Co czy te sztućce. Co tam jeszcze mamy? Jakieś dwa kolejne podobne przedmioty do siebie. O, kuraka mamy. Pan dyrektor za biurkiem.
5초 후에 2차 변신 시간이 시작됩니다.
Tutaj mamy dość podejrzany prop. Ja bym tutaj normalnie strzelał.
4, 3, 2, 1.
Czekajcie, trzeba wrócić. Jest ktoś tutaj? Nie ma nikogo, dobra. Czyli mogę strzelać E od razu.
변신할 사물을 선택하세요.
Żeby jak najszybciej się przemieścić. U, ale paskudne, ja pierniczę. Wezmę to. I zostanę chyba tutaj, co? Przynajmniej na razie zostanę tutaj. Dobra, w międzyczasie idę sobie poszukać lepszego miejsca. Gdzie mogę się schować tym? To wygląda nawet tak spoko, znaczy w tym sensie, no jak ktoś tam spojrzy, to na pewno mnie zabije. Ale. Proszę, mamy duszka tutaj. Ale zasuwa.
Czekajcie, gdzie mogę się schować tym moim? Jak się ktoś tutaj spojrzy, no nie, no to widać, jak nic. To nie jest interes, żeby tam stać. Stanąłbym w innym miejscu, ale nie ma bata, żeby przejść obok nich wszystkich, więc... No nic, zostanę. Jakieś 3/4 czasu zostało, więc może mi się uda. Tu jakąś śmieszną antenę mamy? O czymś na pewno jeszcze chciałem z wami pogadać, ale nie... O, taboma dostałem. Te tabomy to są wtedy, kiedy ktoś na O nie, ktoś celuje we mnie chyba. Nie. Gość strzela, ale nie trafił we mnie, znaczy... Nie wycelował. O, come on. Te tabumy są wtedy, gdy ktoś zginie i ktoś był propem, ktoś zginął i wtedy, gdy on lata na kamerce, to wtedy może podlecieć do nas i na przykład pogratulować nam dobrej kryjówki, czy coś w tym stylu, tak więc to jest całkiem fajne.
곧 술래임이 종료됩니다.
Co prawda nie wiem, co się dostaje za złoty tabum, gdy ktoś was chyba tam 10 razy, 10 osób musi was
술래가 정해집니다.
stabumować, <laughs> że tak to określę. Nie wiem, co się wtedy dzieje, no ale nie wiem, mam nadzieję, że coś fajnego. O, i ostatni raz, w ostatniej rundzie się również chowamy.
변신할 사물을 선택하세요.
Mamy śmietnik i drzwi, no to... Nie no, wezmę śmietnik. Te drzwi też są spoko, bo tam jest ten dom strachu i w tym domie strachu można naprawdę fajne rzeczy wykminić tymi drzwiami. Ale dla bezpieczeństwa wezmę śmietnik.
술래에게 들키지 않도록 숨으세요.
Chciałem nim stanąć w jakimś sensownym miejscu. Może pójdę do kawiarni? Gdzieś tutaj może stanę, co?
10초 후에 시작합니다.
A tutaj? Tak sobie tutaj? Tak? Nie wiem.
5, 4, 3,
Nie wiem. W jakimś takim sensownym miejscu chciałem stanąć, bo tutaj jakbym za drzwiami stanął, to na pewno ktoś by mnie wyczaił.
게임 시작.
Bo to byłoby zbyt podejrzane. O, to jest nawet spoko. To nie jest spoko, zdecydowanie nie jest spoko. Ja bym strzelał od razu. Zbyt dużo ich jest w jednym miejscu. O! O! Mówiłem o tym dokładnie. Ale do tego kosza na śmieci też bym strzelał, jakbym był. Choć, no nie, no nie wygląda tak źle. O, to wygląda paskudnie. Taka trochę zbyt duża roślinka jak na to miejsce. O, i to wygląda podejrzanie, no ale to nie jest gracz. Co my tu jeszcze mamy na tej mapie? Jakie inne? O, to wygląda spoko. Tutaj ktoś już został zniszczony i tutaj mamy... O, tabuma dostałem. I tutaj mamy netoperki. Niestety nie mogę mu dać tabuma, bo ja jestem nadal przedmiotem, jak zginę dopiero, ale to już jest ostatnia runda. No, może uda nam się wygrać. Te netoperki są perfekcyjne. Idealne. O kurczę, patrzcie na to. Ktoś autem stoi i nikt go nie wyczaił, tego auta.
초 후에 2차 변신 시간이 시작됩니다.
I jeszcze w aucie jest kolejny przedmiot. Dwa przedmioty w jednym. Czekajcie, wracamy do swojego kosza. Tam, gdzie nasze miejsce, w śmietniku. Czekajcie, dużo jest tutaj osób w środku? Obok nas gdzieś? Lecą? No, nie ma, nie ma, nie ma.
Kręcą się, kręcą się i tak trochę to... Nie, nie, nie. Kurczę, dobra. Special Duck Foot Gun. Ktoś wylosował na czacie. Dobra, słuchajcie, to by było na tyle pomału. Zbieramy się z tego dołka, jakim jest Hide and Seek. Myślę, że jeszcze jak będzie w Counter-Strike Nexon Zombie, to na pewno coś nagram, bo no tak z ciekawości będę chciał zobaczyć na pewno, jak to wygląda po angielsku i tak dalej, więc... Ale czekajcie, czekajcie, nim opuścimy ten piękny pokój, damy komuś tabuma. Na pewno damy tabuma tej śwince, bo dlaczego nie? No, jest. Dałem tabuma, tak? Zgadza się? Ale mnie lagi teraz wzięły. Cholera, ale mam lagi duże. Czekajcie, czekajcie. Dobra, chyba już mu dałem, tak mi się zdaje. Temu też damy, bo jest spryt... Ale mam lagi duże. Come on, co się dzieje? Jakieś teraz nagle lagi się pojawiły, jak zginąłem. Masz tabuma. No, klikaj.
따봉.
Jest tabum. O, świnka przegrała. O, idziemy jeszcze do tego. Co tam był? Czekajcie, tam jeszcze jest jakiś znak.
타임.
Oj, on pająka znowu wylosował. No nie wierzę. Najpierw miał nietoperki. O, nie wierzę, że ktoś go zabił.
30초 남았습니다.
Perfekcyjna kryjówka z perfekcyjnym itemem. Jeszcze ten znak jest w teksturach. No dobra, temu też dam na pożegnanie.
따봉.
Masz.
곧 게임이 종료됩니다.
Dobra, tak więc to by było na tyle z mojej strony. Tu mamy jeszcze jakąś trawę. No masz.
따봉.
Weź sobie, dziękuję.
10, 9,
Tak więc to było na tyle. Dzięki za oglądanie. Napiszcie, co sądzicie o tej mapie, może o samym trybie również ponownie. Dzięki za oglądanie jeszcze raz i do następnego razu. Cześć!
승리.